Cześć. Niech was Bóg błogosławi. Kościół Świętego Michała w Prudniku. Święty Michale, módl się za nami. dwudziesty pierwszy listopad osiemdziesiąt sześć. Bóg powiedział do nas: posłuchajcie mego udręczonego wołania. Ukazujecie mnie inaczej, niż was nauczyłem. Niektórzy z was niszczą mój kościół. Duszę się, dławię się, widząc was, jak burzycie to, co ja zbudowałem.